Generali przedstawia eduGenerali. Czym się różni rabunek od kradzieży w ubezpieczeniach? Ubezpieczyciel odmiennie traktuje oba zdarzenia, dlatego warto wiedzieć, jakie są między nimi różnice. Kradzież zwykła. Zwykła kradzież to zabranie czyjejś własności z zamiarem zatrzymania jej dla siebie. Na przykład złodziej wchodzi do ogrodu i zabiera sprzęt ogrodniczy przechowywany w zamkniętej na skobel szopce. Nie zostawia wyraźnych śladów użycia siły fizycznej czy narzędzi, po prostu wchodzi przez płot i tą samą drogą opuszcza posesję z workiem pełnym narzędzi ogrodniczych. Kradzież z włamaniem. Kradzież z włamaniem cel ma ten sam. Zabranie czyjejś własności, ale tym razem własności przechowywanej w zamkniętych pomieszczeniach. Ten rodzaj kradzieży wymaga od złodzieja wysiłku w pokonaniu zabezpieczeń, na przykład domu. O kradzieży z włamaniem mówimy zatem wtedy, gdy złodziej zostawia wyraźne ślady, na przykład wybitą szybę w oknie, wyłamaną framugę drzwi czy sforsowany zamek. Ubezpieczeniem od kradzieży można objąć między innymi ruchomości domowe, przedmioty wartościowe, elementy stałe, zewnętrzne i wewnętrzne nieruchomości, obiekty małej architektury, na przykład murowane elementy, wyposażenie placu zabaw, instalacje fotowoltaiczne. Było o kradzieży, a teraz czym jest rabunek? O rabunku możemy mówić, gdy ktoś zdobywa mienie przy zastosowaniu siły fizycznej lub groźbie użycia takiej siły wobec osób ubezpieczonych, przy wykorzystaniu siły wobec przedmiotu, który był w kontakcie lub był złączony z osobą mającą ubezpieczenie, na przykład wyrwanie torebki lub plecaka osoby ubezpieczonej za pomocą oszustwa lub wyłudzenia od osoby małoletniej, osoby starszej lub osoby niepełnosprawnej poprzez sprowadzenie osób do stanu nieświadomości lub bezradności. Od rabunku możesz ubezpieczyć rzeczy osobiste takie jak biżuterię, ubrania i dodatki, smartfon, klucze czy dokumenty. Pamiętaj, w przeciwieństwie do kradzieży, do rabunku może dojść również poza miejscem ubezpieczenia, na przykład w środkach komunikacji miejskiej, w taksówce, na ulicy. Ważne! Jeśli staniesz się ofiarą złodzieja, w pierwszej kolejności zgłoś to zdarzenie na policję, a później zawiadom ubezpieczyciela. Na podstawie uzyskanych od ciebie informacji ubezpieczyciel określi, czy doszło do kradzieży czy rabunku i powie ci, czy twoja polisa obejmuje akurat to zdarzenie ochroną. Przed przybyciem policji i przedstawiciela ubezpieczyciela nie przestawiaj rzeczy, nie sprzątaj, żeby nie zatrzeć śladów po zdarzeniu. W takiej sytuacji każdy szczegół może okazać się ważny. Pamiętaj, zawsze czytaj ogólne warunki ubezpieczenia, w tym definicję kradzieży i rabunku, ponieważ każdy ubezpieczyciel może je opisywać inaczej. Warto wiedzieć więcej. Generali, zależy nam na tobie.